Cześć wszystkim, witam bardzo, bardzo serdecznie. Jest godzina w pół do trzeciej, więc czas na, na vloga, w którym będę chciał poruszyć parę rzeczy. Przede wszystkim bardzo, bardzo chcę podziękować wszystkim, którzy wydali swoją opinię na temat mojego poradnika do Joanny. Bardzo dziękuję za te pozytywne i za te negatywne, praktycznie można powiedzieć, że nawet bardziej za te, za te negatywne, bo to właśnie one powodują, że człowiek się rozwija, pod warunkiem oczywiście, że są yy, konstruktywne. Yy, to przede wszystkim. Jeszcze odnośnie tych poradników to yy, chciałbym zapowiedzieć, że będą one miały inną nazwę. Nie będzie to szkoła, co było pewnego rodzaju wtopą. <laughs> Znaczy po prostu skończyłem ten filmik o godzinie, nie wiem, trzeciej, czwartej godzinie yy, nad ranem. I po prostu zastanawialiśmy się razem w sumie z Fubisterem na tesie, jak nazwać i że, że fajnie byłoby jakoś nazwać tą serię, więc wymyśliliśmy, wymyśliliśmy Szkoła Nexusa, co okazała się, okazało się troszeczkę nietaktem, chociażby ze względu na to, co mówiłem wcześniej, że nie chcę w tych vlogach, znaczy nie chcę w tych poradnikach nauczać. I, i stwierdziliśmy, że trzeba to zmienić później, dzień, dzień po praktycznie, kiedy wstaliśmy i, i, i jednak okazało się, że że, że ta nazwa nie jest taka, jaka powinna być. Będzie to, będzie ona się nazywała od kolejnego piątku, czyli wtedy, kiedy wyjdzie Muradin, będzie to się nazywało Przewodnik po Nexusie. I tak jak mówię, no Muradin będzie, będzie w piątek i mam nadzieję, że uda mi się poprawić to wszystko, co było mówione, że, że powinno być poprawione właśnie w Joanie. A żeby już tak przejść do rzeczy, to oglądałem dzisiaj pewien filmik Włodka Markowicza, który, którego zresztą podlinkuję, podlinkuję ten filmik pod tym, pod tym vlogiem. Dotyczył on jakby teraz takiej akcji, która jest w internecie przeciwko słowu nienawiści, coś w tym stylu, tak to się jakoś nazywa. I, i ten filmik był właśnie jakby taką ogólnym jakby komentarzem, nawet nie, doty- nie dotyczącej tej akcji, a raczej hejtu, który dzieje się w inter- internecie. I pomyślałem, że fajnie byłoby to przenieść troszeczkę na, na nasze podwórko, czyli na podwórko Heroes of the Storm, bo to, co się dzieje w tym momencie, jeżeli chodzi o y, toksyczność graczy i, i właśnie szeroko rozumiany hejt, y, jest bardzo złe, a jest na pewno jest o wiele gorsze niż było na początku i właśnie jakby tym vlogiem chciałbym wywołać taką dyskusję, y, czy to gdzieś tu w komentarzach, czy gdzieś na forach. Y, porozsyłam też tego vloga troszeczkę po, po innych serwisach. Zobaczymy, może będą chcieli to udostępnić lub nie. Po prostu, żebyśmy się wszyscy razem zastanowili dobrze, czy w dobrym, dobrym kierunku idziemy, jeżeli chodzi o nasze zachowanie. Nikt, wiadomo, nie jest idealny, ja też, ja też do idealnych nie należę, wiadomo, za za, czasem zdarzy się to, że komuś nerwy puszczą, ale no, co bym chciał konkretnie powiedzieć, każdy, większość z nas, przynajmniej nie każdy, większość z nas grało w Lola i, i na pewno ci, ci którzy grali, wiedzą, wiedzą, co tam się działo. Fajnie by było, jakby, jakbyśmy nie przenieśli tego wszystkiego na, na scenę Hotsa, gdybyśmy, fajnie by było, gdybyśmy byli trochę bardziej wyrozumiali na, na, dla nowych graczy, szczególnie, szczególnie w grze, bo nie ma co ukrywać, że czasem już w poczekalni przy wyborze bohaterów na, na Hero Lidze zaczyna się hejt na wybrane postacie. Wiadomo, tak jak mówię, mi, tak, mi takie rzeczy też różnie, równie, również się zdarzają, szczególnie ci, którzy oglądają czasem mnie na streamie, wiedzą o tym. Ale no niestety takie jest życie, tak to jest, że niektórzy gracze grają lepiej od nas, niektórzy gorzej. Niektórzy prowokują nas jakby do, do tego hejtu, bo zaczynają, nie wiem, trollować po, po pięciu minutach, kiedy nie idzie im na tym w meczu. Ale no czasem, dlatego mówię, no chciałbym wywołać taką dyskusję właśnie, czy, czy to wszystko idzie w dobrym, w dobrym kierunku, żebyśmy, żebyśmy po prostu nie, nie przenieśli z Lola tego, przed czym uciekaliśmy od Lola, bo myślę, że w większości osobom, jakbyśmy się zapytali, dlaczego przestałeś grać w Lola, no to bardzo dużo osób powie właśnie, że przez toksyczne community i, albo nawet i, i użyją o wiele gorszych słów. Więc jestem ciekaw, co wy o tym sądzicie. Bardzo fajnie, jakbyśmy, jakbyśmy sobie o tym porozmawiali, tak jak mówię, albo gdzieś tu w komentarzach, albo gdzieś, gdzieś indziej, może na forum, czy na jakimś serwisie. Postaram się to gdzieś rozesłać. To na tym chyba zakończymy. W ciągu paru dni powinno się też pojawić trochę więcej ode mnie info, jeżeli chodzi o to, co będzie się działo w Pradze, czyli European Road to BlizzCon, na który się wybieram razem z Olą. Będziemy tam przez te dwa dni, które będą, które będą, w których będą odbywały się turnieje. Jestem, tak jak mówię, wstępnie umówiony z chłopakami z G dwa, a dokładnie z Aidenem prawdopodobnie przeprowadzimy jakiś wywiad, plus właśnie z jakimś graczem G dwa. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Będę się jeszcze w ciągu paru dni tam dowiadywał, czy to jest na, na sto procent, żeby też nie, nie poszło tutaj za dużo, za dużo niepotrzebnych słów, a żebym później nie musiał tego wszystkiego odwoływać, ale na pewno obiecuję, że jeżeli nie wywiady, to na pewno pojawią się jakieś filmiki, pojawią się zdjęcia, pojawi się jakaś relacja właśnie z tej imprezy. Prawdopodobnie nie, nie w trakcie, bo nie wiem, jak to będzie z internetem w hotelu, nie wiem, jak to będzie jakby ze sprzętem komputerowym, bo prawdopodobnie będziemy brać Oli laptopa, ale nie wiem, na, na ile on pozwoli.
yy, na ile on nam pozwoli jakoś tam yy, korzystać z programów do, czy to do renderowania, czy po prostu do składania filmików, więc, więc to zobaczymy, ale na pewno w przeciągu paru dni yy, po tym będzie można zobaczyć na kanale, mówię, jeżeli nie te wywiady, to na pewno co najmniej jakieś, jakieś relacje, więc na, na razie skończymy. Mówię, mam nadzieję, że uda mi się wywołać jakąś dyskusję yy, fajną na, na temat tego hejtu w Hotsie, bo tak jak mówię, szkoda by było, żebyśmy przenieśli yy, z Lola to, od czego tak bardzo yy, uciekaliśmy do, do Heroes of the Storm, więc dzięki wielkie, trzymajcie się, cześć.